Bōł w Zdroju taki ksiōndz, nazywoł sie, ôn zginōł w Dachau.
Mhm.
I za każdego roku u tych siostrōw adorowali im tam godzina staremu roku, godzina nowemu roku, wiysz?
Mhm.
A tyn ksiōndz Macharski, ôn bōł ôgrōmnie bogobojny, ôgrōmnie piykne kozania, płakoł i kozania głosił, niy? No i <clears throat> te kozanie padoł: i siostrziczki, jo, zaś przidymy, zaś bydymy adorować.
Mhm.
Ale miyndzy tym go wziyni do tego Dachau.
Mhm.
Było to tego księdza. No i te siostry adorowały, niy?
Mhm.
Klęczały, adorowały w tej nocy, godzina tej 11 do 12, potym tymu. No i prziszoł, jak ône adorowały, i prziszoł, a już bōł umrzyty, zabity tyn ksiōndz Macharski.
Mhm.
No i prziszoł tyn ksiōndz Macharski, prziszoł i klynk siostry, jak siostry, niy? Jedna na drugo, jedna na drugo, bo tyn ksiōndz prziszoł i klęczoł ta godzina z nimi.
Aha.
Witoł tyż tyn nowy rok, wiysz?
No, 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 no.
Ale już niy żył. I ône, jak ône,
To jego duch tam był, tak?
Ja.
Tak.
Aha.
No i jak ôn potym szoł do zakrystii, ône leciały za nim. A tu w zakrystii niy ma nic, wiysz?
Aha.
Do zakrystii wyszoł, no i stracił sie i niy było, ale wszystko padoł im, że przidzie z nimi adorować.
Aha.
No i prziszoł i cało ta godzina z nimi klęczoł.
Aha.
No a te klęczały, niy dały sie znać, potym leciały za nim, ale niy było śladu.
A to w którym kościele to było?
W Serca Jezusa, tu w Zdroju.
W tej kaplicy tego, kaj te siostry sōm, niy?
No, no.
Bo wtedy jeszcze kościoła niy było, niy?
Wtedy jeszcze kościoła niy było, niy? Bo to było jeszcze...
To było zakōnne, to było i tam była kaplica, w tym klasztorze była.
Tam była piyknŏ kaplica w tym klasztorze u tych siostrōw.
Mhm, mhm.
No, jest jeszcze.
No i potym ta czynść tu, tyn kościoła, to przeznaczyli pod kościōł, niy?
Aha.
Co teraz jest.
No, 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 no.
No. Józefheim, to tam bōł tyn Józefheim, tam, tak, tak. Tyż to je w tej ksiōnżce, w tych. Jŏ patrzã, co to je, dziwōm sie, ale to je Józefheim, kaj te siostry sōm.
Tutaj tym, no.
W Biuletynie.
Biuletynie.
Mhm.